Jak co roku cmentarz komunalny przy ulicy Żwirowej w Dniu Wszystkich Świętych będzie odwiedzany przez tysiące ludzi. W tym roku administrator cmentarza spodziewa się ponad 100 tysięcy odwiedzających groby najbliższych.
Apel do ludzi, żeby zachować spokój, cierpliwość, żeby mieć wyrozumiałość w tych dniach dla wszystkich, czyli dla służb miejskich, dla służb administracji cmentarza, no i dla siebie przede wszystkim, dla osób, które odwiedzają to miejsce w tych dniach, żeby nie doszło do sytuacji jakichś nerwowych i niepożądanych.
Aby było jak najmniej utrudnień z zaparkowaniem samochodów, administracja cmentarza przygotowała w tym roku dodatkowy parking dla odwiedzających cmentarz.
W tym roku jako nowość jest udostępniony parking przy nowym obiekcie powstałym w tym roku na ulicy Żwirowej, blisko cmentarza, w którym znajduje się na dzień dzisiejszy market cmentarny i z artykułami dekoracyjnymi oraz biuro administracji cmentarza. Przy tym obiekcie będzie udostępniony też parking na około kilkaset samochodów. Tam też będzie można po prostu wjechać i zaparkować swój samochód. Przy tym skorzystać z porady, jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś informacji z biura administracji cmentarza, które będzie otwarte w tych dniach.
Tradycyjnie udostępniony będzie parking przy starej i nowej części cmentarza, które pomieszczą kilkaset pojazdów. Parkować będzie można również na placu cyrkowym w Parku Słowiańskim, Starej Nitce ulicy Słowiańskiej oraz na terenie PWiK. Oczywiście wszystkich zachęcamy do skorzystania z darmowych dojazdów na cmentarz autobusami MZK linii 111, 105, 132 oraz linią C.